Hej, witamy w Parku Maszyn. Witam Cię serdecznie, Darku.
Witam cię, Patryku, witajcie, kochani.
Zapraszamy na odcinek podsumowujący nasze analizy klubów ekstraligowych i przewidywania co do kolejności, na jakich skończą w nowym 2021 roku i na ostatni odstrzał, można powiedzieć, idzie Królowa Unia. Co, Darku, myślisz, będzie się działo z tym klubem czterokrotnym z rzędu mistrzem Polski w tym nowym sezonie?
Mam nadzieję, że będzie ciekawiej niż w roku poprzednim, a jeszcze ciekawiej niż jeszcze wcześniejszym, czyli 2019 roku, kiedy to najbardziej zdominowali tę ową Ekstraligę, jeśli chodzi o ostatnie 4 lata mistrzowskie. Tak się zastanawiałem, czy dzisiejszy odcinek będzie najnudniejszym z tych wszystkich, o których <laughs> mówiliśmy, bo z Patrykiem analizowaliśmy sobie wszystkie drużyny, wszystkie mecze tych drużyn i ich zawodników i wychodzi, że prawie wszystkie pozycje w Unii Leszno są na kolorze czerwonym, czyli że mecz był dobry w wykonaniu zawodnika i mówię, o czym tu będziemy mówili w tym odcinku.
Właśnie na szczęście dochodzi nam też taka krótka analiza podsumowująca z ułożeniem naszych top 8 czy bottom 8, jakby to liczyć, po prostu od 1 do 8, <laughs> bo oczywiście tak chaotycznie te nasze odcinki wychodziły, że sami musieliśmy potem mocno się głowić, jak to tak naprawdę z tych analiz nam wychodzi.
<laughs> Zależy jak się patrzy na to, tak.
I dzisiaj, no na koniec, czy nie koniec, ale po już opowiedzeniu o tych szansach Unii Leszno powiemy wam, jak to u nas wygląda na naszych osobistych listach.
No tak jest. Ja powiem ci szczerze, że jak się przygotowywałem do dzisiejszego odcinka, to patrzę sobie na to, co ułożyłem, jak te analizy nasze na papierze zostały skończone i <laughs> mówię, no nie wiem, czy to nie wywróci mi się teraz do góry nogami, bo im więcej o tym myślę, staram się strasznie aż tak nie czytać, żeby mi to jeszcze wpływało na moją ocenę, ale czytam na tyle, żeby jakiś jednak tam wpływ był, żeby ten dialog między mną a różnymi stronami internetowymi i specami jednak istniał. Natomiast rzeczywiście Unia Leszno, tak jak powiedziałeś, to jest zespół, który w ostatnim czasie w zasadzie, ja nie wiem, czy fani takich klubów jak na przykład Zielona Góra, która zawsze miała na pieńku z Lesznem, czy im się zmieniło to tak jak mi, że na przykład kiedyś jakby, nie to, że nie lubiłem Leszna, ale niekoniecznie przepadałem za nim, a od 4 lat, od tego, przez to, że ten klub jest tak prowadzony i jest tak dobry sportowo, tak się broni i szkoleniem młodzieży właśnie i przemyślanymi transferami, że cała Polska, nie wiem, czy kocha Unię, to za duże słowo, ale niedaleko chyba do takiego właśnie, można powiedzieć, no, poziomu uwielbienia w cudzysłowie tego zespołu przez to, jak on sobie ostatnio radził na wielu płaszczyznach.
No na pewno jest to taki swego rodzaju, nie szukając daleko, idąc tych porównań, piłkarski, nie wiem, Real Madryt, czy raczej chyba Barcelona taka, która właśnie ma jakichś tam takich zawodników, którzy długo są właśnie, można powiedzieć, pseudo-wychowanków, no bo tam w Barcelonie to z tym akurat ciężko, jeśli chodzi o tych topowych zawodników, ale jednak seryjnie wygrywa właśnie te tytuły.
Mm.
No nie ma jeszcze takiej Ligi Mistrzów, ale pewnie tam też by ostro szalała. Także to jest fakt, że Unia Leszno to raz 4 lata z rzędu, ale przecież 5 razy w ostatnich 6 latach wygrała Mistrza Polski.
Dokładnie. Dokładnie. Powiedziałeś o tej Barcelonie i w sumie to się zgadza, bo tam się Leo Messi buntuje a propos finansów, powiedzmy, a tutaj też mieliśmy akcję przed zeszłym sezonem, kiedy to Piotr Pawlicki i Emil Sajfutdinov ociągali się trochę z podpisaniem aneksu finansowego. No ale w tym sezonie, przed tym sezonem nadchodzącym już tych problemów, no przynajmniej nie słyszeliśmy o nich, nie było. Mówi się, że w tym roku będzie to najciekawszy sezon w tej Unii Leszno. Wiadomo, że dwójka najlepszych juniorów, to znaczy Bartek Smektała w ogóle odszedł z zespołu, natomiast Dominik Kubera zwalnia to można powiedzieć pewne miejsce juniorskie w tym zespole. Oprócz tego mówi się o uszczupleniu budżetu dla Unii Leszno na ten nadchodzący sezon. Nie wiem, jak to się ma do tego, że Jason Doyle został zakontraktowany. Czy Dominik Kubera...
No ale to chyba akurat te obniżenie budżetu to chyba w każdym klubie, więc to takie, wiesz, takie masło maślane, bo to można powiedzieć o każdym klubie w tym sezonie.
No właśnie zastanawiam się, czy to jest... Ja dokładnie jakby czytając te artykuły nie wiedziałem, czy rozchodziło się właśnie o to, że nie wiadomo, czy ta liga ruszy. No niby ma ruszyć z planem, ale wiadomo, że zaraz ma być jakiś lockdown. W momencie przynajmniej nagrywania tego odcinka jest o tym mowa, o narodowym lockdownie. Dwa, że jak COVID wejdzie i ludzie nie wejdą na stadiony, to wiadomo, że to znowu zostanie, każdy zostanie oszukany po prostu znowu, bo nie można było się tego spodziewać kompletnie.
Mhm.
Ale był, jeśli chodzi o Unię Leszną, bo tak myślę, będziemy same peany piali na punkcie tego zespołu, ale jakby się tak przyczepić na początek, żeby jakąś lekką łyżkę dziegciu tutaj wstawić, no to odejście właśnie młodych zawodników wspomnianych Bartka i Kuby, przepraszam, Dominika Kubery. Tam było troszeczkę smrodków, zwłaszcza w mediach, ze względu na to, że zawodnicy mówili o tym, że chcą się rozwijać. Piotrek Baron, trener zespołu, mówił, że no wszystko rozumie, ale potem był żal wielki do tych zawodników, że to jednak nie tak powinno było wyglądać. Jakie ty miałeś odczucia a propos tego? Bo to może jest taki właśnie kamyczek jeden w ogródku.
Wiesz co, no właśnie ostatnio tak jak robiłem ten research do dzisiejszego odcinka, to tak sobie myślałem o tym, że okej, był szok, bo i Piotr Pawlicki mówi o tym, że fakt faktem znają się długo z Dominikiem, Ale jakby nie może zdradzić za dużo tych takich kuluarowych rozmów, ale fakt faktem, że tam mówi, łezka mu się zakręciła, jak usłyszał, że odchodzi.
No, no.
Tak samo było ze Smektałą. Piotra Barona też to, można powiedzieć, zaszokowało. Nawet zresztą przebąkiwało się o tym, że gdyby właśnie ta zasada, czy nowa pozycja, która doszła do regulaminu żużlowego, czyli zawodnik U24, gdyby jego nie było, to byłoby dużo łatwiej zatrzymać tych zawodników, bo i właśnie po tej krótkiej analizie ostatnio wyszło mi, że jakby nie patrzeć, byłby Lidsey, byłby Kubera i właśnie Smektała na dwa miejsca, więc byłaby jakaś walka i może ani Smektała, ani Kubera nie chcieli się po prostu na to pisać i uważali, że są za mocni na takie zabawy, a przecież Lidsey mistrz świata juniorów i w ogóle no, wielka nadzieja nie tylko australijskiego speedway, ale w ogóle na jaką gwiazdę na przykład, nie wiem, przyszłych Grand Prix, czy w ogóle Mistrzostw Świata.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj myślę, że to też mógł być jednym z powodów i teraz tak z perspektywy właśnie tych analiz widzę, że to chyba niepotrzebnie był taki szok, czy jakby były jakieś podstawy do tego, żeby można było się spodziewać może przynajmniej jednego z nich odejścia, a nie dwóch, ale wyszło jak wyszło.
Mhm. Mhm. No właśnie, gdyby być złośliwym, to można by zaryzykować tezę, a może po prostu chodziło o to, że Dominik Kubera i Bartek Smektała nie poszli sobie po prostu do Grudziądza czy do Zielonej Góry, ale poszli do Częstochowy, poszli do Lublina, do zespołów, które jak nic w tym roku będą miały pazurki, jak nie szpony już takie dość pokaźne, żeby wdrapać się do tego play-offu, zwłaszcza jeśli chodzi o Lublinian. Trzeci sezon zobowiązuje po lekko rozczarowującym w zeszłym roku, dlatego tylko, że apetyty rosną, wiadomo, w miarę jedzenia. Tam chcieli troszeczkę czegoś więcej, ale Patryk Dudek wybił im to z głowy, stety, niestety. No ale nie wydaje mi się, że akurat tutaj, przynajmniej ja na to nie stawiam pieniędzy, że to jest jakieś rozczarowanie ze względu na to, że po prostu ci wychowankowie wzmacniają poważnych kandydatów, jednak kontrkandydatów do tego tytułu. Natomiast, no cóż, ciekawie to się zapowiada, jeśli chodzi o ten sezon, bo jak zawsze już wielokrotnie z Patrykiem wspominaliśmy w tych poprzednich 7 odcinkach, jak się nie ma juniorów, to czy jest jakaś szansa na obronę tytułu? I to chyba będzie
I właśnie tak sięgnę do swoich notatek, które zrobiłem przed potopowym długopisem, bo teraz już wszystko jest na WhatsAppach, na tych...
przed covidowym chyba.
Tak. <laughs> Dokładnie. Nie, ja tak żartuję sobie, ale właśnie tutaj będzie ciekawie, bo raz, że może być nudno, bo mówimy o drużynie, która praktycznie nie miała słabych punktów, ale jeszcze do nas dochodzi to podsumowanie ostateczne, więc nie wiem, czy wyjdzie dłuższy odcinek, czy nie, ale pewnie jakieś tam, wiesz, na jakimś poziomie będziemy się pewnie spierać o to, jak te ósemki ustawić i dlaczego tak, a nie inaczej.
Mhm.
A myślę, że wiesz, oni od początku tych tytułów, właśnie nawet ten piąty 6 lat temu też zdobywali, właśnie już Kubera był, już Smektała, więc tak naprawdę 6 tytułów w tak młodym wieku i jakby co dalej, tak więc wiadomo, że no, wiadomo, że każdy tytuł jest dobry i smakuje pewnie przepysznie, tym bardziej jak się ma świadomość jazdy w najlepszej lidze świata, ale trochę też może znudzić, tak jak mówiliśmy, że się Wrocławowi odbija tym brązem, to tutaj może <laughs> i chłopakom się złotem odbiło, a może chcą po prostu coś, wiesz, jakby trudniej, tak, czy wiecie, kochani, żeby jakby tak łatwo nie było, żeby w innej drużynie, wiadomo, że inne wyzwania, pewnie też inne pieniądze, bo jednak te U24 też podbiło stawki niektórym i myślę, że tutaj są ten pies pogrzebany po prostu, a jak to wyjdzie, to zobaczymy.
Mhm. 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 Mhm.
No i to chyba tyle tytułem wstępu przydługiego.
No, przyda się być może lepsza, większa rywalizacja w tej lidze i to niewykluczone, że Leszno, które dominowało, jeśli chodzi zwłaszcza o ten sezon 2019, tę ligę, będzie mogło nadal wygrać tytuł, czy miało ogromne szanse na jego obronę, ale wydaje mi się, że tu już będzie o wiele trudniej z tego względu, że skoro nie ma juniorów, którzy ratowali często, w sensie wcześniej Smektała z Kuberą, teraz Kubera w zeszłym sezonie, wynik seniorom, teraz będzie o to trudno. Zeszły sezon nie był wcale taki zły, bo to było 14 zwycięstw, 4 porażki, aż 72 wyścigi na 5-1 wygrało Leszno. Drugi Betard Sparta Wrocław, 51 wyścigów tylko, czyli o 21 wyścigów mniej wygranych na 5-1. Przecież to jest jakiś kosmos. I najwięcej zwycięstw indywidualnych na mecz, prawie 9,5, najwięcej bonusów na mecz, więc to był generalnie mur nie do przejścia, można powiedzieć. I rzeczywiście oprócz takiego 2016 roku, czyli tego, kiedy prawie spadli z ligi, bo to zajęli 7. miejsce, o ile dobrze pamiętam, i 2017, gdzie się pieli na szczyt, no to w zasadzie nie schodzą poniżej 4 porażek. Pytanie, czy one wynikły z tego, że po prostu już trochę byli zmęczeni, czy rzeczywiście jednak ta liga w zeszłym roku była na tyle wyrównana, że jednak przy tych wpadkach no już to nie były wygrane na poziomie 44-46, czy odwrotnie dla Leszna, tylko to już były 4 wtopy zaliczone.
No właśnie, ja myślę, że z jednej strony to był Kubera osamotniony jako taki wystrzałowy junior, można powiedzieć, bo miał Szlauderbacha, który też miał świetne przebłyski i w ogóle mecze, których na pewno nie musi się wstydzić, ale jednak tą formację ciągnął już sam Kubera, a nie ze Smektałą, którzy to robili przez lata. I tak mi właśnie wyszło, to jeszcze raz cofnę się do swoich notatek, że od 2012 właśnie, jeżeli drużyny zdobywały Mistrza Polski, to właśnie ta juniorska para była na tyle przynajmniej silna, że zdobywała w sumie 2,8, 809 dokładnie, punktu na mecz.
To do kajeciku, tak.
W sensie jako dwóch zawodników, jak mówimy o tych podstawowych, jeśli chodzi o średnią. I tak w 2012, kiedy to była Unia Tarnów, wyszło mi tutaj 3,122. Tam był Janowski i Jamruk. To był tytuł dla właśnie Tarnowa. Potem oczywiście twoja Zielona Góra, czyli 2, właśnie 809. To był najniższy wynik spośród tych ostatnich 9 lat, jeśli chodzi o juniorów, ale jednak wysoko, bo przecież sam Dudek miał wtedy ponad 2 średnią.
No tak.
2014, kiedy zaczęła się ta właśnie tak naprawdę
Hegemonia.
powoli, powoli hegemonia właśnie Unii Leszno. Tam wtedy Stal Gorzów jeszcze wygrała i mieli genialnego Zmarzlika i Cyfera, którzy razem mieli 3,219, świetna, wysoka średnia, a potem już leciało właśnie mistrzostwa dla Unii Leszno, czyli mamy już 2015 to był Piotr Pawlicki ze Smektałą i jeszcze w 10 biegach tylko, ale już był Kubera. Tam była średnia 2,909. 2016 to był kolejny tytuł dla Bartka Zmarzlika i tutaj akurat może nie było aż takiej wielkiej przewagi tej juniorki, ale Zmarzlik 2,477 w ogóle jako junior najlepszy zawodnik ligi i też Adrian Cyfer 1,075, a potem już 2017 to jest 3,12, oczywiście Unia Leszno, bo już teraz lecimy te 4 tytuły z rzędu, potem 3,308, znowu Smektała Kubera, potem 3,395, więc masakra.
Tak.
I teraz no nie było lekko i właśnie przez to, że ten Szlauderbach miał 1,0 średnią, ale Kubera miał 1,89, więc też genialną jak na juniora, więc 2,890 to była ta średnia z 2020, więc nie ma we wsi żadnego pana, który mógłby powiedzieć, że da się wygrać ligę, tak, da się wygrać ligę bez juniorów.
Dokładnie. Sołtysa. <laughs> Tak? Dobrze mówię?
I teraz tutaj jeszcze taki mały przytyczek a propos tego, jak wspaniale to pojechał Pludra.
Bo sobie tak obejrzałem dokładnie ten bieg i kochani, też przyjrzyjcie się, że przede wszystkim Gorzów już przegrywał z Kretesem, wypuścili do 14 też juniora, bo był Jasiński, wypuścili, zakładam, podłamanego lekko Thompsona i Pawlickiego.
Aha, tak.
I jakkolwiek Pludra wyskoczył ze startu, to potem lwią robotę jednak wykonał Piotr Pawlicki, który blokował Thompsona
Mm.
i tak naprawdę go doholował do końca. Może nie przesadzam, że cały bieg, bo faktycznie Kacper wykazał się tam szybkością w ogóle, ale właśnie pytanie, jak bardzo się chciało Thompsonowi, a o Jasińskim to w ogóle nie będę się wypowiadał.
No tak.
Więc te 3-0 i taka pół żartem, pół serio mówienie o tym, że to jest najlepszy zawodnik, jakby robienie z niego talentu na ten sezon, to myślę, że trochę przesada jest.
No, to co mi się obiło,
Nie wiem, co ty sądzisz i co wy sądzicie o tym.
no właśnie, może damy się <laughs> powiedzieć. Nie. Wydaje mi się, że zgadzam się z tobą, że to jest lekko na wyrost oczywiście, bo ja pamiętam, jak kiedyś swego czasu, to chyba, proszę mnie poprawić, ale albo to była pierwsza dzisiejsza liga, albo Ekstraliga, kiedy Tomasz Grabowski, gość, z którym zresztą w szkółce byłem i z Rafałem Kurmańskim, debiutował w barwach Zielonej Góry i Kurman stawał w poprzek co wyścig, co okrążenie, w zasadzie co wiraż, żeby tylko, to chyba był mecz z Opolem, ale żeby tylko ten Tomek dowiózł te 3 punkty i może to nie było rzeczywiście tak jak to jest na wyrost troszeczkę powiedziane, bo Kacper zrobił swoje, ale masz rację, kompletnie tutaj ciężko wyrokować po tym jednym wystrzale. Tym bardziej, że mówi się w Lesznie, że takim największym niby talentem ma być Damian Ratajczak, który jeszcze, no on jest bardzo młodym zawodnikiem, dopiero bodajże 16 lat w tym roku ma, tak? W zeszłym miał 15, jak zdał licencję, więc tutaj być może coś, jakaś iskierka może się pojawić, ale tak myśląc sobie, odchodząc na chwilę od juniorów, do czego zaraz wrócę, to tak sobie patrzyłem na to, jak ten zespół się kształtował tej Unii Leszno i rzeczywiście, jeśli chodzi o punkty zdobywane, to to jest najlepiej punktujący zespół na przestrzeni ostatnich 6 lat w Ekstralidze i poza sezonem 2016 zawsze zdobywał jej najwięcej. Nie traci już tyle, co kiedyś, potrafił tracić ciutkę więcej. Dominuje stabilnie, jeśli chodzi o średnią, bo tam jest powyżej 50, prawie 51 punktów na mecz, jeśli chodzi o średnią z ostatnich sezonów. Nie tak jak przed rokiem była, w zeszłym roku było 53,7, ale pamiętajmy, że jak się zdobywa o 3 mecze, o 3, przepraszam, punkty więcej na mecz.
Bo jest gorszy junior.
Tak, natomiast myk jest taki, że jak się zdobywa te 3 punkty na mecz więcej, to znaczy, że 3 punkty traci więcej inny zespół, czyli różnica się robi podwójna, prawda? 6 punktów. Natomiast Teraz tutaj jest uwaga, psztyczek, kamyczek, jakkolwiek. Clue. W domu zdobywali najwięcej punktów, no może nie w historii całego każdego sezonu w Ekstralidze, ale 55-9. Lepiej niż jeszcze w genialniejszym sezonie 2019, ale na wyjazdach średnia spadła do 46. Wcześniej było 49, prawie 50. I to jest pytanie, skoro zdominowali to i Jason Doyle, do którego jeszcze wrócimy, potrafi się wykazać na leszczyńskim torze, więc tu będzie solidna ściana, to co będzie na wyjazdach?
No właśnie, to bardziej przy takich, a nie innych juniorach, przepraszam, bo właśnie też patrzyłem, jak tak naprawdę temu Doyle'owi szło w ostatnich latach, to w tym sezonie to faktycznie był świetny mecz, bo przecież przegrała Częstochowa aż 54-36, a on zdobył 12 punktów w 6 startach, w tym wykluczenie za spowodowanie wypadku Piotra Pawlickiego. W 2019 było słabiej, to było 5 plus 1 w 5, w 18 znowu 13 plus 1 i w 17 z Zieloną 7 punktów w 5 startach, więc przeplata takie lepsze lata z gorszymi, z takimi średnimi, ale widać, że to nie jest tak, że totalnie mu nie idzie na tym torze, a ten 2020 jakby odnosząc się do tego i do tej jego średniej 2-0 przecież w ogóle w całej lidze, to jest dobry prognostyk, jeśli chodzi o, jakby to nie patrzeć, zastąpienie tych średnich Kubery i Smektały, bo tam oprócz tego nikt nie doszedł, oprócz tego właśnie, że zupełnie inni juniorzy będą, więc tu będzie ciężko.
To prawda, tym bardziej, że właśnie juniorzy no, zazwyczaj nie zdobywali mniej niż 9 punktów na mecz od wielu, wielu lat. Wyjątkiem jest właśnie ten paskudny 2016 rok. No i w zeszłym to, jak powiedziałeś, Patryku, spadło do mniej niż 10 punktów na mecz średnio. Pytanie, bo miałem zagwozdkę przynajmniej taką, jak tutaj rozsądzić, zaraz powiemy sobie o tym, kto najlepiej spisał się, oczywiście średnie punktowe są, ale omówimy to lekko, są ogólnodostępne dla wszystkich, natomiast jak tutaj powiedzieć, kto zawiódł w tym zespole? No i właśnie tu jest to, że były elementy, które po prostu nagminnie szwankowały, można powiedzieć, jeden albo drugi w zeszłym sezonie na wyjazdach. Mam tutaj na myśli właśnie przede wszystkim Piotra Pawlickiego i Janusza Kołodzieja, którym zdarzały się właśnie śliwy non-stop na wyjazdach, ale właśnie był ten Dominik Kubera, który to wszystko ratował, a tutaj właśnie nie ma nawet rezerwowego tak naprawdę strasznego, który by tutaj, no Szymon Szlauderbach jest, ale tutaj ciężko liczyć, że jak Bartek Smektała nagle pozamiata, jeżeli Janusz Kołodziej na przykład, czy Piotrek Pawlicki w dwóch wyścigach Nie pojadą najlepiej. Zresztą to też jest, o ile z Januszem Kołodziejem nie ma problemu, bo dzisiaj jest wiadomo, że to jest człowiek do rany przyłóż i oddaje często swoje wyścigi juniorom i raczej jest mocno bezkonfliktowym, ale Piotrek Pawlicki swoje za uszami lubi mieć, to jest zawodnik o zupełnie innym temperamencie i tutaj też Piotrek Baron chce jednak zachować atmosferę, więc nie będzie wielkich manewrów. Dzięki Bogu jest ten Szymon Szlauderbach, bo po prostu one się wykluczają same z siebie, tak zakładam. Ale no właśnie, nie wiem, czy chcemy przejść właśnie do kogo byś chciał wyróżnić najbardziej za ten sezon, Patryku, i w zasadzie dlaczego, czy jeszcze masz coś do dołożenia tutaj w tej kwestii?